Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy, moi drodzy, pobić rekord i zdobyć legendę w mniej niż 5 minut, moi drodzy, nie używając żadnych naszych petów, ani żadnej kasy, moi drodzy, po prostu zdobyć legendę zupełnie za darmo w mniej niż 5 minut, więc moi drodzy, zobaczymy, czy to zadziała, słuchajcie, jeżeli tak, to to będzie, moi drodzy, najlepszy sposób na zdobycie legendy, słuchajcie, może to będzie jakaś legenda za Robuxy, zobaczymy. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zobaczyć ten odcinek do końca i pamiętajcie, moi drodzy, o tym, że jest konkurs na Biedronkę kolejny, moi drodzy, ponieważ mam tych Biedronek naprawdę jeszcze trochę. By wziąć udział, wystarczy tylko zostawić suba z dzwonkiem, łapę w górę i napisać wasz nick w Robloxie w komentarzu. A wyniki, moi drodzy, konkursu na Biedronki z poprzednich filmów będą dzisiaj wieczorem, czyli 7 marca o godzinie 21 na moim Instagramie, który się wam właśnie tutaj wyświetla, więc pamiętajcie, aby go koniecznie zaobserwować i to właśnie któryś z komentarzy z poprzednich filmów właśnie wygra Biedronkę i na tym Instagramie będzie powiedziane, kto to jest. Więc pamiętajcie o tym, słuchajcie. Będzie, moi drodzy, konkursowy post, gdzie po prostu musicie tam napisać swój nick w Robloxie i polubić go i wtedy będę wiedział, że braliście udział w konkursie. Więc pamiętajcie o tym, moi drodzy, i oczywiście pamiętajcie, by być też na Discorda, na grupę w Robloxie i pamiętajcie też o tym, żeby być koniecznie na tego właśnie Instagrama. W każdym razie, moi drodzy, wiele osób pyta mnie, Jeremi, jak mogę najszybciej zdobyć legendarnego peta? Jak na przykład nie mam nic, mam tylko na przykład same, załóżmy, same common pety, mam na przykład tylko i wyłącznie takiego tasmańskiego tygrysa, jak ja mogę zdobyć, moi drodzy, legendy? I dzisiaj wypróbujemy, moi drodzy, sposoby, które są dość znane za granicą, które, moi drodzy, może pozwolą nam na zdobycie, moi drodzy, fajnej legendy, może za Robuxy zupełnie za darmo i to mega szybko, więc naprawdę, jeżeli chcecie, moi drodzy, zdobyć jakąś szybko legendę, to pamiętajcie, aby koniecznie zobaczyć ten film do samego końca, moi drodzy, więc pamiętajcie o tym. A my, słuchajcie, lecimy sobie na środek, w ogóle mamy już noc ciemną zupełnie, zobaczcie, księżyc już jest, musimy iść na środek, więc pójdziemy sobie, słuchajcie, na środeczek. I teraz, moi drodzy, pewnie ten film zobaczy też dużo osób, które mogą być początkowe w Adopt Me, więc, moi drodzy, dla osób, które nie wiedzą, legendą w Adopt Me są, moi drodzy, takie specjalne, rzadkie pety, jak na przykład taki T-Rex, zobaczcie, i one są, moi drodzy, więcej warte i generalnie je trudno zdobyć, ale mogą być warte robuxy albo naprawdę dużo. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie przejdźmy teraz do sposobów, moi drodzy. Na początku może omówmy sobie, jakie są darmowe sposoby na zdobycie legendy, a zaraz w ogóle pokażę wam mój sposób, który może zadziała, a wtedy zdobędziemy naprawdę coś mega ekstra. W każdym razie, moi drodzy, dla osób, które nie wiedzą, legendarne pety, moi drodzy, możemy albo kupić na przykład w pet shopie, tutaj, z tym, że no, moi drodzy, zobaczcie, jak pewnie wiecie, kosztują one no trochę robuxów, ponieważ na przykład 600 robuxów kosztuje taki Griffin, Robodog kosztuje też 600, Jezu, jakie to jest drogie w ogóle, moi drodzy, Kitsune kosztuje też 600, generalnie mamy tutaj jeszcze Guardian Liona w ogóle, zobaczcie, zmieni tutaj Guardian Liona, wow, Guardian Liona tutaj dodaj, zobaczcie, on kosztuje też na przykład 500 robuxów, co nie? No i generalnie te legendarne pety są dosyć drogie, ponieważ no nie każdy ma 600, 500 robuxów na wydanie, słuchajcie. Tak jak na przykład ja, ponieważ no ja nie mam tyle robuxów i nie chciałbym tyle wydawać, słuchajcie. W każdym razie możemy pójść sobie też na przykład do nursery tutaj. No i tutaj, moi drodzy, mamy coś takiego jak specjalne jajka, które to właśnie, moi drodzy, otwierając możemy, moi drodzy, mamy na przykład 5% szans na wydropienie legendy z takiego na przykład tutaj tego Fossil Egga, albo na przykład 3% z tutaj zwykłego egga, albo tutaj mamy 8% z takiego Super Royal Egga. No i tak to, moi drodzy, wygląda i to są, moi drodzy, takie jajka możemy tam w miarę za darmo zdobyć.
W każdym razie, jeżeli chcemy zdobyć legendy szybko, jeżeli nie chcemy otwierać żadnych jajek, nie chcemy, moi drodzy, kupować, wydawać robuxów albo takich rzeczy, moi drodzy, to właśnie ten sposób będzie dla was, słuchajcie. Kluczem w tym sposobie jest to, abyśmy byli, moi drodzy, na dosyć zagęszczonym serwerze, słuchajcie. I był to serwer, moi drodzy, który jest naprawdę, gdzie są generalnie gracze dosyć bogaci, którzy mają naprawdę sporo petów takich, moi drodzy, takie naprawdę bogate, bogate, moi drodzy, bogaci gracze, naprawdę niekoniecznie z Polski, ale tacy, wiecie, tacy naprawdę bogaci. No i teraz, moi drodzy, wchodzimy do akcji. Na samym początku, moi drodzy, wchodzimy do akcji teraz i musimy, moi drodzy, zmienić się do dziecka. Zobaczcie, zmienimy się teraz do dziecka. Jesteśmy teraz małym, moi drodzy, jejemciem. Jesteśmy teraz tutaj małym jejemciem, słuchajcie. Weźmiemy sobie tylko jakieś tutaj słodkie, słuchajcie, słodką jakąś taką czapeczkę. Chociaż w sumie, moi drodzy, naprawdę to w sumie wygląda trochę słodko, więc w sumie jest dobrze, słuchajcie, moi drodzy. Wygląda jak taki tutaj prawdziwy taki dzieciak, taki, moi drodzy, takie zobaczcie, no taki prawdziwy dzieciak w ogóle, nawet ludzie piszą siema Jeremi. Dobra, słuchajcie, w każdym razie napiszemy teraz coś takiego, uważajcie, więc teraz, moi drodzy, uwaga, patrzcie. Napisałem, moi drodzy, szukam bogatej mamy, która mnie przygarnie i mam duży dom. I teraz zobaczymy, czy coś się stanie, moi drodzy, czy co może się stać. W każdym razie zobaczymy, słuchajcie, teraz, czy coś takiego w ogóle się stanie. Zobaczmy, musimy teraz patrzeć, czy ktoś napisze. O, ktoś napisał witaj, zobaczcie. W sumie jest chyba dziewczyną, moi drodzy, więc może coś z tego być. W ogóle zobaczmy, jaki ma nick, bizneswoman. Adoptuje cię, zobaczcie. Jakaś kobieta pisze od razu, że mnie adoptuje chętnie. Okej, zobaczmy w takim razie. Napiszę mami. O, coś takiego napiszę, słuchajcie, mami napiszemy. Dobra, lecimy na nią, lecimy, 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 słuchajcie. Wow, dobra, ale napiszę w takim razie, ale zanim to zrobię. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, napiszemy teraz coś takiego. Pamiętaj jednak, że jestem wymagającym dzieckiem. W takim razie musi mi teraz ta kobieta podnieść chyba, czy w ogóle coś w takim razie, nie wiem, może wskoczę na nią. Coś takiego, moi drodzy, mam nadzieję, że czekajcie, weź mnie na ręce. O, wzięła mnie na ręce, zobaczcie, wzięła już mnie na ręce i zdaje się, że gdzieś idzie, zobaczcie, zabrała mnie. W sumie ciekawe, gdzie pójdziemy teraz, ale słuchajcie, moi drodzy, może się uda, ponieważ, moi drodzy, jeżeli ona jest naprawdę bogata, idziemy do domu, to może, moi drodzy, dostanę od niej jakieś fajne pety i zaraz zobaczymy, czy to zadziała, zobaczcie. Zaprowadź mnie do twojego domu. Dobra, w takim razie musi iść za mną. Tutaj, żeby widziała, że ma iść za mną, słuchajcie, pójdziemy teraz tutaj do mojego domu, ponieważ pisałem no w tym <laughs> ogłoszeniu w sumie, że mam duży dom i teraz, słuchajcie, niech pójdzie w takim razie za mną i zobaczymy w takim razie, co to będzie. W ogóle może zaproszę ją, słuchajcie, do rodziny. A więc dobra, tutaj jest mój dom, w takim razie, żeby ona widziała, że tu jest mój dom w takim razie wejdzie do mnie, słuchajcie. I teraz zobaczmy w takim razie, czy wejdzie tutaj. Napiszę w takim razie, że tak, tak. Co mam z tobą zrobić? Napiszę w takim razie, że chcę spać, a później, moi drodzy, przejdziemy do rzeczy. Zobaczymy w ogóle, czy tam mamusia moja jest naprawdę taka bogata. I zobaczymy w ogóle, ale na górze jest, na górze, dobra, na górze. Słuchajcie, na górę w takim razie. Pójdziemy sobie tutaj i zobaczcie, tutaj jest mój pokój w sumie. Zobaczcie, tutaj jest mój pokój. Zdaje się, moi drodzy, że mnie położyła spać. Dobra, i teraz słuchajcie, napiszemy coś takiego.
Że mami chce peta. <laughs> Zobaczymy, czy to działa, słuchajcie. Mami chce peta. Dobra, o, zobaczymy, czy da mi jakiegoś peta, zobaczcie, jakiego peta? No jakiego, no, mój drodzy, zobaczcie, może mi da w ogóle, a byłeś miły? Jak to, czy byłem miły? No byłem, tak, byłem. Byłem, mama, byłem miły, no pewnie, że tak, słuchajcie, no ja nie miły, moi drodzy, co? No na pewno, no tak, tak, jeju, tak, tak. Tak, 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 naprawdę byłem, proszę, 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 mama, dawaj, peta, peta, naprawdę peta, moi drodzy, tak nie można robić, co? Zobaczcie, moi drodzy, mamy z nią trade'a, więc zobaczymy zaraz w ogóle, ma dosyć dziwny nick, ale dobra, mniejsza z tym, słuchajcie, więc zobaczymy teraz w takim razie, czy naprawdę da mi peta. Daje mi psa, nie, nie psa, nie psa, legenda, proszę, legendę. Zobaczcie, moi drodzy, daje nam robodoga, zobaczcie, moi drodzy, naprawdę robodoga, prawdziwego robodoga, on kosztuje, moi drodzy, 600 robuxów, zobaczcie, tak? Mamy to, zobaczcie, mamy, moi drodzy. Zobaczcie, napiszę w takim razie dzięki mami, coś takiego, słuchajcie. Napiszemy, więc mam nadzieję, że przynajmniej, <laughs> moi drodzy, będzie jej miło, że przynajmniej nie ma sprawy, synku, zobaczcie, nie ma sprawy, o to chodzi dokładnie, zobaczcie. Mamy, moi drodzy, legendarnego peta i to o wartości, moi drodzy, 600 robuxów. W każdym razie, moi drodzy, tym sposobem, który właśnie chciałem wam pokazać, to jest, moi drodzy, sposób na to, jakby się po prostu próbowali zrobić pewien roleplay w Adopt Me, czyli, moi drodzy, generalnie umilić komuś mocno grę, na przykład właśnie zagrać z kimś jakąś fajną rozgrywkę, czy na przykład taki roleplay, że właśnie ktoś jest waszym ojcem, waszym synem, coś takiego i generalnie razem z nim sobie zrobić jakiś fajny roleplay, a później może właśnie ta randomowa osoba ze wdzięczności właśnie da wam jakiegoś fajnego peta, coś takiego, bo jest ogólnie wiele bogatych naprawdę osób na Adopt Me, które, moi drodzy, często dzielą się jakimiś petami, coś takiego, z jakimiś osobami, które właśnie pomogą albo umilają grę, coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, to jest też fajny sposób ogólnie. Ogólnie nie wiem, czy są jakieś inne sposoby na legendy, różne giveawaye są właśnie takie, jak ja na przykład robię, też jest sposób na darmową legendę, więc to też jest, moi drodzy, zawsze jakiś sposób, jak ktoś by z was chciał właśnie wziąć udział w giveawayu, to serdecznie zapraszam. Jest to odcinek, moi drodzy, więc pamiętajcie o tym. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć, no i dzięki, pa pa.